Baczność do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Kwiaty złoży pani prezes Stowarzyszenia Członków Inicjatyw Społecznych, pani Ewa Włos, a znicz zaświeci radny Zręcina, pan Wojciech Czurkiewicz.
1 marca od kilku lat w naszej ojczyźnie obchodzimy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, a inaczej wielu pragnie, żeby nie nazywać wyklętymi, ale niezłomnych. Szczególnie wspominamy tych, którzy walczyli o wolność naszej ojczyzny i w czasie II wojny światowej, a szczególnie po zakończeniu II wojny światowej, kiedy Polska znalazła się pod wpływem sowieckim, którzy ta okupacja powodowała, że nie była to Polska taka, o której marzyło większość Polaków. I wielu żołnierzy, setki, dziesiątki tysięcy podejmowało walkę, aby przywrócić wolność ojczyźnie. Większość z nich przypłaciło to prześladowaniem, więzieniem, skazaniem na karę śmierci. I wśród wielu było również i tacy byli, którzy pochodzili z naszej parafii, z naszej ziemi, którzy byli tymi żołnierzami niezłomnymi, żołnierzami wyklętymi. Jednym z pięknych postaci to Adam Trybus, major Adam Trybus, którego tablica, nasz rodak pochodzący ze Zręcina, którego tablica tu w naszej kaplicy się znajduje. I my dzisiaj tutaj się gromadzimy.
Stojąc przy tej tablicy, modlimy się za wszystkich, którzy zginęli, najczęściej z rąk Polaków, oprawców w więzieniach, którzy stracili wiele lat życia w więzieniu, zdrowie, siły. Prosimy dla nich o wieczną nagrodę u Boga, ale również, aby dawali przykład nam <clears throat> żyjącym, jak trzeba o tą naszą ojczyznę walczyć swoim postępowaniem, swoją troską o rozwój, o pokój, o jedność naszej ojczyzny. Dlatego modląc się za nich, odmówimy wspólnie modlitwę Anioł Pański. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo.